Że o tej późnej godzinie tak, no, nagrywam, bo jest która? 21, czy nie wiem. Tak. Zostawcie. Jezus, ja nie mogę. Zostawcie łapkę w górę dla tak, moich zwierząt, bo mój jeden kot umarł, teraz mam jednego. I nie chcę, żeby tak z moim pieskiem się małym zdarzyło. Mój kot miał 10 lat i wtedy umarł, a mój piesek też ma 10 lat. Właśnie, więc zostawcie dla niego słupka, dla mojego dużego pieska, Ajrytki, Ajry, bo u naszych środkowych sąsiadów, o tak, a nie tak. U pani Igi, to jej pies zawsze wychodzi i później idzie do mojej bramy i nasze, znaczy do mojej mamy bramy i cały czas Ajra wychodzi, bije się z nim, więc zostawcie dla moich zwierząt wszystkich łapki w górę. Bo naprawdę nie chcę, żeby oni no nie skończyli jak mój kot, Sadziorek. Swoje się życie wykorzystał. Nawet 9 wykorzystał. No nie mogę.